Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czym dokładnie zainspirował Cię świat League of Legends, że postanowiłeś po raz pierwszy zainstalować tą rozgrywkę? Mimo iż każdego dnia wysyłamy wielokrotnie masę obelg w kierunku twórców, jak i samej gry, i tak spędzamy przy niej masę czasu. Co jest zatem powodem sukcesu produktu Riot Games? W dzisiejszym odcinku szczegółowo postaram się odpowiedzieć na te pytania. Także z tej strony gościny Maikel i zapraszam Was do materiału. Od premiery League of Legends minęło już ponad 10 lat. Pomimo upływu tak długiego czasu i wprowadzaniu wielu innych tytułów na rynek, gra wciąż znajduje się wśród najchętniej odpalanych tytułów, jednocześnie przyciągając kolejne miliony użytkowników. Gra od ponad dekady także cieszy się dużą popularnością na platformach streamingowych, gdzie miliony widzów obserwują rozgrywki swoich ulubionych twórców, jak i wydarzenia o charakterze sportowym. Co jest powodem sukcesu League of Legends? Zacznijmy najpierw od tego, jak to się wszystko zaczęło. Historia samej gry rozpoczęła się w okolicach 2000 roku, gdzie na studiach poznali się założyciele firmy Riot Games, Mark Tryndamere Merrill i Brandon Rice Beck. Obaj panowie byli zapalonymi graczami typu gier MOBA, którzy drogą dyskusji doszli do wspólnego zdania, że produkowane gry są zbyt szybko porzucane przez swoich twórców. Doszli też do wspólnego konsensusu, że model gry free-to-play z późniejszymi wprowadzanymi mikropłatnościami ma większą szansę być bardziej skuteczny na rynku niż coroczne publikacje nowych gier. Po ukończeniu studiów obaj panowie zaczęli pracować jako menedżerowie, zdobywając praktyczne doświadczenie w zupełnie nowych firmach. Jednakże nie skreślili swoich planów wyprodukowania własnej gry. Wspólna inicjatywa Merrilla i Becka dopiero co dojrzewała wówczas we wspólnie wynajętym mieszkaniu. W tym samym czasie popularność na rynku coraz bardziej zyskiwała gra Dota, w której to zaczęto aranżować turnieje, a także wprowadzać coraz więcej wariantów. Pod koniec 2005 roku obaj panowie podjęli decyzję, że chcą stworzyć coś, co dostarczy długotrwałej rozgrywki graczom, podobnie jak panujący na rynku klasyk o nazwie World of Warcraft. Sami byli graczami i zależało im na produkcie, który zostanie stworzony od graczy, specjalnie dla graczy. W 2006 roku Merrill oraz Beck wspólnymi siłami założyli mały startup, słynne do dzisiaj studio Riot Games. We wrześniu tego samego roku zaczęło również funkcjonować biuro firmy, do którego też rozpoczęto rekrutację. Do zespołu trafił m.in. Steve Ginzo Fick, który w przeszłości pracował nad jedną z popularnych wersji Dota. Jak to się mówi, początki są zawsze trudne. Tak było i w tym przypadku. Producenci walczyli każdego dnia z masą ogromnych błędów, których tak łatwo nie dało się naprawić. Podczas wywiadów mówiono o wielokrotnym błędzie związanym z postaciami, które nagle padały martwe z nieznanego powodu. Dodatkowo Riot Games w tamtym czasie miał ograniczoną liczbę inwestorów, ale na szczęście do 10 lipca 2008 roku sytuacja uległa zmianie. Firmie udało się pozyskać 7 milionów dolarów na realizację ich przedsięwzięcia. W tym czasie w Riot Games pracowały już osoby, które brały wcześniej udział w tworzeniu większych projektów, takich jak Dungeon Siege, Heroes of Might and Magic, Neverwinter Nights 2 i wiele innych. League of Legends oficjalnie zapowiedziano na datę 7 października 2008 roku. W samej firmie Riot Games intensywnie przygotowywano się na targi E3 w 2009 roku, na której gra musiała zostać zaprezentowana. Gra pomyślnie przeszła przez testy beta i zadebiutowała 26 października 2009 roku w wersji na system operacyjny Windows w Ameryce Północnej oraz Europie.
Oczywiście z każdym nowym rokiem otwierano kolejne serwery w innych rejonach świata, co jeszcze bardziej wzmocniło popularność gry, odstawiając skąd Dotę czy wspomnianego wcześniej World of Warcrafta. Oczywiście cała historia League of Legends jest o wiele dłuższa, pełna inspirujących szczegółów. Zachęcam Was do obejrzenia dokładnie filmu League of Legends Origins, na którego treści się wzorowałem, aby przedstawić Wam streszczoną historię całej firmy, jak i wyprodukowanej gry. Wróćmy teraz do argumentów, dlaczego League of Legends osiągnęło sukces na rynku. Odpowiedzi na to zagadnienie jest kilka i każda z nich na swój sposób dodaje własną cegiełkę, urozmaicając tym samym popularność rozgrywki. W trakcie omawianej przed chwilą historii można było usłyszeć wątek o tym, że League of Legends to darmowa produkcja. Nic bardziej nie cieszy użytkowników jak hasło darmowa gra, za którą nie trzeba płacić. Już od początku powstania LoLa planowano, aby rozgrywka miała charakter gry free to play, do której będzie wprowadzany powoli system mikropłatności. Od kilkudziesięciu lat gra do tej pory jest całkowicie darmowa, spełniając oczekiwania twórców. Omawiając genezę sukcesu, nie może przede wszystkim zabraknąć różnorodności. Obecnie w LoLu znajduje się ponad 150 przeróżnych bohaterów, a każdy z nich posiada swój własny oryginalny wygląd, historię oraz zestaw umiejętności, jakimi zadaje obrażenia. Stojąc przed ciężkim wyborem odnalezienia swojej ulubionej postaci, potrzeba naprawdę masę czasu, aby odkryć, a zarazem w pełni zrozumieć przedstawione mechaniki, jak i klasy bohaterów. Wprowadzanie regularnych mniejszych lub większych aktualizacji stanowczo urozmaica grę, interesując gracza jeszcze bardziej. Zmiany dotyczą dosłownie każdego szczegółu rozgrywki, począwszy od polepszania oprawy graficznej, jak i reworkowania bohaterów, kończąc zarazem na wprowadzaniu nowych mechanik. Ciągle zmieniająca się rozgrywka pod pewnym względem narzuca presję na gracza, aby nauczył się nowych rzeczy, zanim zostaną wprowadzone kolejne. Format rozgrywki League of Legends polega na rozgrywaniu pojedynczych meczy, gdzie każdy z nich jest zupełnie odmienny od pozostałych. Postęp rozwoju własnego bohatera, jak i walki o dominację nad przeciwnikiem rozpoczyna się w każdej partii od wybicia pierwszych sekund na zegarze rozgrywki. Trwa to naprawdę niewiele czasu w przeciwieństwie do gier z gatunku MMO, gdzie gracz buduje, jak i ulepsza swoją postać naprawdę długimi tygodniami. Kolejną cegiełką jest system rankingowy, który co nieco powiela się ze wcześniejszym podpunktem. Rywalizacja o najwyższe miejsce dostępne na serwerze mobilizuje graczy do większego skupienia się na grze, jak i zarazem do motywacji, aby spełnić swój wymarzony cel. W zupełnie innym kontekście grę jeszcze bardziej udoskonalają historie bohaterów, które też potrafią zaciekawić gracza na długie godziny. Historia krain, jak i samych bohaterów League of Legends jest naprawdę zróżnicowana. W grze możemy napotkać wiele przeróżnych klas postaci, jak i magicznych istot, których historie zawierają wiele tajemnic. Popularny serial Arcane specjalnie wyprodukowany dla Riot Games to kolejny argument, jaki można tutaj przytoczyć. W złożonym świecie animowanego serialu akcja toczy się uniwersum gry League of Legends, gdzie nie brakuje trudnych decyzji, zapierających dech w piersiach animacji oraz wciągających opowieści bohaterów. Również i ta animowana seria o pochodzeniu dwóch kulturowych bohaterek często powoduje u graczy nagłą ochotę rozegrania gry na polach sprawiedliwości. Ostatnim powodem sukcesu może być również dziedzina e-sportowych wydarzeń. Sam e-sport w momencie powstawania League of Legends był branżą dopiero co powstającą, jednakże dość wyraźnie scharakteryzowaną. Twórcy, spoglądając na zupełnie inne gry dostępne na rynku, od razu wiedzieli, w którym kierunku podążyć.
LoL stał się w dość szybkim tempie bezpośrednim polem rywalizacji podczas sportowych turniejów. W dzisiejszych czasach transmisje ze spotkań realizowane są na poziomie godnym największych stacji telewizyjnych, przewyższając już normalne dziedziny sportu. To idealnie ukazuje, że sportowe zmagania pozwalają tworzyć historię, budując tym samym przywiązanie widzów do gry, a także do poszczególnych graczy, którzy są stawiani jako pewnego rodzaju autorytet. Podsumowując cały materiał, League of Legends to gra, która nie posiadała łatwych początków, lecz ciągłe aktualizowanie gry wraz ze sportowymi wydarzeniami czyniły oraz czynić będą tego klasyka jednym z najbardziej popularnych gier na świecie. Także to na tyle, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Zachęcam serdecznie do pozostawienia oceny w górę dla zasięgów oraz subskrypcji na kanale, aby śledzić na bieżąco kolejne tego typu materiały. Do zobaczenia następnym razem.